Rozmawialiśmy o rzeczach, które nas łączą w naszej pracy samorządowej. Przede wszystkim rozmawialiśmy o tym, że no jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby organizować życie mieszkańcom powiatu strzeleckiego w towarzystwie koleżanek, kolegów samorządowców, więc na pewno po pierwsze pieniądze europejskie i te możliwości, które mamy dla <clears throat> powiatu strzeleckiego. Proszę to rozumieć jako wszystkie samorządy, jako mieszkańcy w sferze zarówno infrastruktury, jak i edukacji, polityki społecznej, dróg, które planujemy realizować, Wojewódzki Urząd Pracy, czyli to, co jest związane z rynkiem pracy. <clears throat> I oczywiście bardzo dużo dyskutowaliśmy o sprawach demografii, depopulacji, bo to jest problem, który dotyka praktycznie wszystkie samorządy w województwie opolskim, a może i w Polsce, bo 2022 rok był najtragiczniejszym pod względem ilości urodzeń dzieci od II wojny światowej, więc to jest na pewno duży problem. No teraz mamy wspólne spotkanie z panią wojewodą, panią Moniką Jurek, dlatego że też po 15 października no tak się to wszystko ułożyło, że możemy przyjechać do mieszkańców i poopowiadać sobie, czym się zajmujemy, jakie rzeczy nas łączą, też te obszary właśnie administracji rządowej, administracji samorządowej.
Tak, nie ukrywam, że bardzo mnie cieszą te spotkania. To trzeci powiat, dzisiaj powiat strzelecki. Cieszą z uwagi na to, że jest taka możliwość bezpośredniego kontaktu faktycznie z mieszkańcami, z władzami powiatu i z osobami, którzy są bardzo zaciekawieni tym, jak będzie wyglądała współpraca między administracją rządową a samorządową, czyli między wojewodą a marszałkiem. I bardzo mnie wzrusza też taki komentarz wielu osób, że pierwszy raz doświadczają takiego wspólnego wystąpienia na jednej scenie marszałka i wojewody. A tak naprawdę to w zasadzie minął miesiąc od czasu, kiedy objęłam funkcję wojewody opolskiego i powiem, że to wielkie wyzwanie, ale też bardzo ważne, żeby słuchać spraw, z którymi przychodzą zarówno samorządowcy, ale też i mieszkańcy województwa. I od razu mówię, że nie jestem w stanie może dzisiaj odpowiedzieć na wszystkie pytania, ale na pewno te wszystkie sprawy zabieram z sobą do urzędu.